Witajcie w takim no krótkim odcinku. Powiem tyle. Otworzymy sobie dzisiaj jednego megaboxa. Nie będę go zostawił na opening na kiełka. Tylko teraz go otworzę. I jeżeli... Oj. Chwileczkę. O. Jeżeli mi po prostu coś wypadnie, to go wstawię, jeżeli nie, to nie. No co mi tam. No, mamy naszego megaboxa, zleciał sobie z góry i teraz zaraz się pojawi trap trap. A, stuknij, stuknij. Stukamy. Pewnie będzie. Jest! Jest! Kurde, 6 rzeczy! Jest! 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 Proszę, niech to będzie jakaś fajna postać. Do Bulla punkty, do Barleya, do Bo, co mi się podoba, bo chcę go ulepszyć. Jessie, do Penny, która zresztą też jest fajnym zadymiarzem. Ulepszenie odblokowane. I jedynka się świeci, to znaczy, że jest! Chyba w pierwszy raz w życiu dropnę postać z Megaboxa. A więc uwaga, uwaga i proszę, niech to będzie fajna postać. Ach, Mortis. No cóż, postać fajna. Mityczna. Drugi mój mityk. I 3 klejnoty. No i fajnie. No przyznam, naprawdę fajnie. I od razu widzimy dwa skiny. On zresztą też ma fajny gadżet. Więc sobie nim zagramy na Gemsgrabie, bo chyba tam się najlepiej spisuje. Tą skrzynkę na górze nie wiem, czy będę otwierał. A jeżeli zostawicie łapki pod tym filmem, albo wiecie co, ja sobie nawet kupię jeszcze tego megaboxa, to na chwilę przerywam i zaraz wracam. Dobra, jednak tego megaboxa nie kupimy, ale zagramy sobie Mortisem. Chyba też nawet zagram Showdown, wiecie, żeby było ciekawie. No i od razu daszujemy po klejnoty. Tak, ale się w fajnym miejscu spełnił klejnot. Ucieczka, fajnie. Ja może jednak się schowam. To będzie najistotniejsze. Zaraz sobie weźmiemy klejnota. To się chowamy. Killujemy. I czekamy na kolejny. Tam się Roza w krzakach tam na górze kampi.
Tak, a nie mówiłem. Piu! No i fajnie, proszę mi iść tam ich zabijać. Ja tu zbieram klejnoty, ja tutaj Mortisem jestem. Mam chabkę na klejnoty. Give me a klejnoty. Dobra, to sobie teraz poczekamy. Czekamy, czekamy. Chodź ty, świnko. No i fajnie. Wygrana. Pięknie. No i teraz... Aha, nie mam już nic, ale co z tego, i tak sobie zagramy naszego showdowna. Aha, ale jest gra bez cube'ów, więc no fajnie, dzięki. A czemu ja sobie skina nie zmieniłem? Te sami miesiący. Ja bym poszukał jakiegoś Dynamike'a. Podkradnę cube'a. Tu jest Karluś. Ale mądre. Ubij go! To ja może ucieknę. Piąte miejsce. Chodź tu. No. Dawaj. Fajnie. Jake zabiłem. Naprawdę. Fajne. O, jestem już w pierwszej trójce. Ja bym sobie na tego El Primo właśnie poszarżował. I chodź tu, Rosa. Zrobimy sobie coś takiego. Ona tam sobie w obarach właśnie ulta zużyje. A my w tym czasie ją ciachniemy. No i widzicie, Mortis na showdownie aż taki zły nie jest. Druga ranga. Zagrałbym sobie jeszcze... Aha, no w sumie przecież mogę. No nie będę otwierał, po prostu poczekam na tego kiełka, ale sobie zmienię skina. Na tego Mortisa w kapeluszu. No i jedziemy jeszcze raz z tym śledziem.
Powiem tyle, na Nitę bym sobie poszedł. Gonią mnie. Tak zrobię. Ale zadyma. Nie na Rose, nie na Rose. Które mam miejsce? Chyba siódme. A, ósme. I tak zdobyłem pucharek. A, gramy jeszcze raz. Gramy. Chociaż dosyć dużo teraz jest tych mocnych, w sensie Rose, El Primo. Poszedłbym na Broka. Dzięki. I... Proszę, nie, nie, nie. Kurde, Nita mnie ubiła. Ale dwa pucharki. To zagramy sobie jeszcze Showdowna i kończymy. Znaczy nie Showdowna, co ja mówię. Games Gap, Games, Games, nieważne. Albo w piłkę. W piłkę też się ciekawie będzie grało. Ale mają Shelly. Ja od razu szarżuję. Poczekam sobie. Szczeli. Nie, no bo po co? Ale ta szczel. No i szczeliła, tyle dobrze. I jak się to robi? Tak się to robi. No i fajnie. Aha, mądre. I tak jeszcze wygraliśmy. Dobra, to ja myślę, żeby było na tyle. Ja z wami się żegnam. No i pa.